Cześć widzowie! Dio Brando był wampirem zdolnym zatrzymać czas oraz największym wrogiem bohaterskiej rodziny Joestarów, lepiej znanych jako JoJo. W dzisiejszym odcinku więc omówimy sobie potęgę Dio Brando. Jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Dio początkowo był zwykłym człowiekiem, który nie był silniejszy nawet od Jonathana, czyli pierwszego JoJo rodu Joestarów, który nie był wtedy zbyt silny, a po zdobyciu kamiennej maski Dio stał się wampirem, z czasem zdobywając coraz to większą potęgę, ale w przeciwieństwie do Karsa, który stał się bogiem, Dio nie mógł wychodzić na światło słoneczne, ponieważ spłonąłby, pokonując też Jonathana z mocą Hamonu, nie mając wtedy standa, posiadając również ogromne zdolności względem werbowania zdolnych ludzi, zaś jako wampir był po prostu znacznie silniejszy, szybszy i wytrzymały, a także nie dało się go pozbawić życia w żaden normalny sposób. Dio stał się nieśmiertelnym, żyjąc bardzo długo, bo ponad sto lat bez żadnych zmian i tylko słońce i standy mogły zrobić mu krzywdę, bo nic co stworzyli ludzie nie mogłoby go zniszczyć, przy czym pewnie samą siłą fizyczną mógłby rzucać samochodami bez swojego standa. Dio był nieuchwytny praktycznie dla każdego i gdyby chciał, to Jotaro by go nie pokonał, bo by go nie złapał, przy czym miał ogromną armię jak na ilość użytkowników standów i raczej nikt nie zebrał tylu w jednym miejscu, ponieważ miał na swoich usługach chociażby Vanilla Ice, Darby'ego, Enię, Oingo i Boingo czy Hol Horse'a i wielu innych. I co niesamowite, mimo że przegrał, to ostatecznie wygrał, bo jego najbardziej lojalny sługa Pucci stworzył dzięki Dio stand Made in Heaven, który zniszczył i stworzył cały wszechświat, co doprowadziło do ostatecznej wygranej Dio, którego nie mogły pokonać całe pokolenia JoJo. Po zdobyciu standa Dio zyskał jedną z najpotężniejszych mocy zatrzymywania czasu, co w połączeniu z tym, że był wampirem, czyni go prawie niemożliwym do pokonania i pokonać go mógł tylko Jotaro, który był legendarnym i niezwyciężonym użytkownikiem standa, bo Dio zniszczył całą drużynę JoJo w krótką chwilę, posyłając do piachu Kakyoina sekundę po rozpoczęciu walki, przy czym miał on ogromny potencjał, bo był bardzo inteligentny i gdyby nie zginął, to sam używałby Made in Heaven, a gdyby żył dalej, to mógłby zatrzymać czas na zawsze i stałby się wszechmocny, łącząc standy. Dio na początku był zły tak po prostu, chcąc zniszczyć Jonathana, ale razem z upływem lat przestał chcieć wybić ród Joestarów, ponieważ miał większe ambicje, w czego wyniku doprowadził do stworzenia nowego wszechświata, co w końcu uczyniłoby go bogiem, bo w nowym świecie nikt by go nie znał, dzięki czemu nikt nie chciałby go powstrzymać, a łącząc standy dodawałby sobie nowe moce, aż w końcu zdobyłby wszystkie, jakie istnieją i zdobyłby wszechmoc, bo niektóre standy miały moc na przykład wpływania na czas jak Za Warudo, Star Platinum, King Crimson czy Killer's Queen, a pozostałe standy miały moce innych aspektów świata jak życie. Co więcej, Dio miał w rzeczywistości dwa standy, a nie tylko przepotężny Za Warudo, bo posiadał także standa rozwijającego się w ciele Jonathana, do którego ciała przyczepił swoją głowę, z czego ten stand był podobny do pustelnika purpury Josepha Joestara, a także jego ciało wampira było podtrzymywane siłą woli i gdyby miał więcej czasu, to również naprawiłby swoją lewą część ciała, dzięki czemu nie przegrałby z Jotaro, zaś aby pokonać Dio potrzeba było czterech potężnych użytkowników standów, z których Kakyoin i Joseph zostali ubici, aczkolwiek Joseph został potem wskrzeszony dzięki płynom Dio.
Podsumowując, Dio Brando miał największy potencjał ze wszystkich użytkowników standów, bo jedynym lepszym od niego ziemskim stworzeniem był Kars, od którego Dio mógłby jedynie uciec, chyba że zdobyłby wszechmoc, do której prawie udało mu się dojść. A wy widzowie napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i co chcielibyście na kolejny film, jak i czy chcielibyście, aby Dio przeżył. Jeżeli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć!
Lelo, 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 lelo.